Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was na naszym kanale Innowacyjny Dom. Dzisiaj mamy niebywałego gościa, bo mamy Kamila z firmy Rakoczy. A firma Rakoczy, jak większość z Was wie albo nie wie, bo oczywiście nasz kanał jest głównie skierowany do e, użytkowników pomp ciepła. Firma Rakoczy zajmuje się...
Produkcją kotłów na pelet i drewno.
Tak, proszę Państwa, jeszcze dwa lata temu e, nie przypuszczałbym, że będziemy na naszym kanale kręcić materiały o kotłach na pelet, ale właśnie dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego e, wraca się w ogóle w Polsce e, do, do tematu peletu. I przede mną jest Kamil, który jest właśnie specjalistą w tej dziedzinie i bardzo ciekawy jestem jego zdania. No ja potem też powiem swoje. Kamil, przywitajmy się jeszcze z oglądającymi nasz kanał.
Witam serdecznie wszystkich.
Kamil, powiedz mi, jakby co się wydarzyło na rynku w dwa tysiące, bo mamy czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że pelety są, tak, że tak powiem, na topie.
Hmm, przede wszystkim tutaj warto zwrócić uwagę, że odwrócił się w ogóle trend na rynku.
Tak.
Pelet z racji e, masy tutaj ofert napływających w latach ubiegłych na pompy ciepła gdzieś po części został zapomniany, ale po drugie istotną rzeczą było to, że cena peletu wystrzeliła mocno do góry. No i niestety kalkulacja na tamten czas, gdzie cena peletu sięgała nawet czasami do trzech tysięcy złotych na tonę, przekładały się na to, że klienci wybierali wtedy jako źródło ciepła pompę, ponieważ w przeliczeniu wychodziło im to bardziej ekonomicznie.
A mamy czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak mamy cenę peletu?
Obecnie za dobry pelet musimy za tonę mniej więcej przyszykować kwotę w granicach od tysiąca stu do tysiąca czterystu, w zależności od regionu i pochodzenia tego peletu.
Tak, a jeden kilowat pompy, jeden kilowat prądu, który zużywa pompa ciepła, jest około złoty do złoty czterdzieści, w zależności gdzie takie mamy dzisiaj ceny. I teraz powiedz mi, Kamil, bo jesteś w tej branży już kilka lat. Zauważyłeś, że jest trend, trend powrotu. Czy to jest mała górka, czy coś się dzieje takiego dużego?
W tamtym roku, pod koniec ubiegłego roku mieliśmy taki sygnał, że ten pelet w ogóle wróci, że tak powiem, do łask. Ogólnie kotły na drewno, na pelet będą miały ponownie gdzieś tam swoje taki wiodący prym, co widzimy zresztą nawet po ilości składanych wniosków w czystym powietrzu.
Tak.
Mniej więcej w tym momencie szacuje się według danych z czystego powietrza, że sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent jest składanych wniosków na, na kotły peletowe lub na kotły zgazowujące drewno. Reszta w skali to są pompy ciepła. Co takiego się stało? No przede wszystkim, Marcin, spadek ceny peletu. To zdeterminowało e, odbiorców końcowych tych urządzeń do tego, że może by warto było rozważyć ponownie ten kocioł na, na, na pelet czy, czy, czy na drewno. Również to trzeba zwrócić uwagę na to, że myślę, że się zgodzisz, nie każdy dom nadaje się do zamontowania i użytkowania pompy ciepła.
Oczywiście.
O tym to są kolejny odcinek. Proszę Państwa, będzie w rogu pojawi się teraz odcinek, który właśnie o tym będzie mówił.
E, tak, także tu warto zwrócić uwagę na to, że to źródło ciepła przede wszystkim musi być dostosowane do naszego budynku, a pompa ciepła, jak wiemy, najlepiej pracuje w świetnie e, modernizowanym, zmodernizowanym budynku, albo powiedzmy wprost w nowym, gdzie mamy e, te, te normy odnośnie termomodernizacji zachowane zgodnie z obecnym stanem e, prawnym e, i pod kątem budowlanym i takim użytkowym, prawda?
Tak, tu się z Tobą zgodzę. Najwięcej w tej chwili pomp montujemy z dotacji Czyste Powietrze, gdzie klienci modernizują dom, czyli ocieplają, wymieniają okna i zakładają pompy ciepła, bo trzeba pamiętać, że pompy można założyć do domów nawet niemodernizowanych, ale trzeba się liczyć z wyższymi kosztami jakby, jakby utrzymania tego ciepła w, w domu. Kamil, bo przyznam Ci się, że w moim życiu było tak, że nie interesowałem się za bardzo kotłami na pelet i kiedy zacząłem się nimi interesować, to powiem Ci, że byłem w sumie w takim lekkim szoku, jak się ta branża rozwinęła, że to nie są już takie kotły z jakimiś rurami po prostu odciosane w trójkąt i w ogóle i tak dalej, tylko no stoimy właśnie koło Cortina Next, jest to taki jeden z czołowych modeli waszej firmy Rakoczego i jest to bardzo nowoczesne te, tak urządzenie. Myślę, że to też jest przyczyną tego, że wróciło coś innego, one są też bardziej oszczędne.
Tak, zgadza się. No ja w branży, y, można powiedzieć, y, tej grzewczej, potocznie nazywając, działam już y, piąty rok. Y, nie od początku y, z kotłami, więc miałem podobnie, a w zasadzie tak samo, Marcin, jak i ty, że przychodząc do tej branży kotlarskiej, czyli tego odłamu tej branży grzewczej, gdzie ona jest uwarunkowana wieloletnią tradycją często, bo to jest y, mocniejsza grupa pod kątem doświadczenia niż pompy ciepła, wiadomo z jakich względów.
Tak.
Więc ja też miałem takie wyobrażenie, że kocioł, rury, spaliny, sadza, brud, nie wiem, dokładanie, czyszczenie i ja wychodzę normalnie z tej kotłowni cały brudny, zmęczony, zniechęcony. Tak było w przypadku tych kotłów produkcji ubiegłego dziesięciolecia, dwudziestolecia, gdzie ta technologia no, była zupełnie inna niż teraz. Stąd sam zauważyłeś i przyznałeś, że widzisz kocioł i mówisz wow, że jest zautomatyzowany proces, że zaglądamy coraz mniej do tej kotłowni.
Tak.
Zresztą ja zaczynając mówiłem na kocioł piec, a pamiętajmy, że piec a kocioł to są dwa różne urządzenia.
Tak, na to często zwracają uwagę, tak, tak jak na przykład nagrzejniki albo kaloryfery.
Tak. Kaloryfery.
No i kaloryfer potocznie, mieszkałem w bloku, co mi grzało?
Tak.
Kaloryfer, nie?
No dokładnie.
No i było, nie?
Tak.
Żeliwny.
To tak samo możemy powiedzieć, że mogę Ci zadać pytanie, że gdzie idziemy? Do piecowni czy do kotłowni?
Tak.
No idziemy do kotłowni, prawda?
A w przypadku pompy do maszynowni w sumie.
Do maszynowni albo możemy powiedzieć śmiesznie pompowni.
Tak. Tak, tutaj właśnie mamy też, ja właśnie kojarzę te czasy, kiedy jakby te kotły były bardziej tradycyjne z kolorem czerwonym. Tutaj już Rakoczy wprowadza całkowicie inne rozwiązania, no bo jest to jakby bardzo nowoczesne. Powiem Ci, że pompy ciepła najczęściej instalujemy nie likwidując kotłów peletowych. Pompy ciepła raczej zastępują piece na ekogroszek albo jeszcze te, te starsze pompy, które są, yy, starsze kotły, które są na przykład na zwykły węgiel, takie, takie zwykłe dziura, wrzuca się, zamyka drzwiczki i tak dalej.
Mhm. Tak.
To jest najczęstszy klient, gdzie, gdzie my montujemy ten yy, jakby pompy ciepła. A kotły peletowe, jeśli ktoś ma ten, tą, tą technologię używa, to według mnie raczej wymieni też na, yy, po prostu na tą samą technologię, tylko na nowszą.
Zgadza się, ponieważ patrząc na właśnie tą grupę klientów, którzy rezygnują z ogrzewania swoich domów najprostszym kotłem, czy to był na drewno, czyli wtedy były kotły nawet do spalania i drewna, i węgla, i trocin dostosowane, bo takim, taką mieliśmy technologię, to ci klienci mają najtrudniejszą decyzję w tym momencie i tak troszeczkę są wycofani w stosunku co do peletu, bo tej technologii i procesu spalania często nie rozumieją i ciężko im się przestawić na to, że ten kocioł na przykład będzie wymagał obsługi wyłącznie raz na trzy dni. Nie, nie widzą tego, oni nie czują tego tematu.
Tak. Tak.
Natomiast ci, którzy poznali technologię spalania peletu lub nawet mieli po części kocioł na ekogroszek zasypowy z jakimś tam dziennym lub dwudniowym zasobnikiem, oni rozumieją tą tendencję tego nowszego paliwa, jakim jest pelet, że tam przychodzimy, nie musimy tyle pracy wkładać, żeby to ciepło uzyskać, czyli raz y, dziennie maksymalnie, nie wiem, raz na dwa dni, bo pamiętajmy, że ten proces spalania w kotłach na te paliwa musimy skontrolować. Y, Nie wymaga takiego częstego zaglądania do tej naszej kotłowni, tak jak ma się to przy starych kotłach, więc tutaj jest ten duży taki przeskok tych klientów, którzy używali mega stare źródła ciepła na ten pelet, natomiast ci ekogroszkowi lub którzy mają właśnie już wyobrażenie o tej technologii, oni to rozumieją i najczęściej zostają właśnie przy podobnych systemach podających.
Tak. Dobra, to teraz pytanie.
Mhm.
Gdzie tu jest ekologia, jak palimy drzewem? Bo pelet jest z czego?
Je- Pelet jest produkowany...
Trochę cię poatakuje i teraz, bo no proszę.
Dobrze, że pytasz, dobrze, że pytasz. Ekologia, jeżeli chodzi o pelet, jest zachowana tak jak w procesie spalania drewna. Ja bym rozgraniczył te dwa paliwa, ze względu na to, że pamiętajmy, że pelet jest produktem, wyko- paliwem wykonanym z nie tyle co odpadu tego drewna, ale po obróbce tego drewna, gdzie powstaje na przykład trocina, bo to jest sprasowana mocna trocina, gdzie ma wilgotność od ośmiu maksymalnie do jedenastu procent. Bo jeżeli chodzi o sam pelet, to często też jako pelet kojarzymy, że to jest odpad po procesie obróbki drewna.
Tak.
Niestety w Polsce mamy taki pelet, gdzie jest produkowany z odpadów yy, i, i po jakiejś tam części, yy, po jakimś tam procesie obróbki płyt M D F-ów, blatów, najczęściej po zakładach takich produkujących meble jest później ten odpad, nazwijmy sobie mówiąc wprost, sprasowany i sprzedawany jako pelet.
Tutaj nam troszeczkę nie tyle co ekologia uderzy w taką mądrość tego kupującego i produkującego ten pelet, tylko uderzy nam żywotność urządzeń, które będą spalać ten akurat pelet. Bo możemy mieć pelet certyfikowany, prawdziwy, z trociny, który ma numer regulaminu, który ma znaki, który możemy znaleźć na stronie E N plus. Tak, yy, dokończę tylko, jeśli pozwolisz.
Dobra.
I możemy rozgraniczyć na przykład na producenta peletu, który nie jest certyfikowany, ale ma świetnie jakościowy pelet, ponieważ on samą trocinę sprasuje i ma. Natomiast wracając do drewna, bo to było pytanie,
Tak.
to drewno jest w tym mo- momencie najtańszym paliwem, z którym uzyskujemy jedno, jednostkę energii cieplnej.
Zgadzam się.
Więc jeżeli chodzi o tworzenie peletu, musimy mieć peleciarkę, maszyny. Natomiast jeżeli chodzi o drewno, w Polsce mamy popularność tego paliwa, która wraca do łask i, i to drewno może każdy z nas praktycznie przygotować, prawda? Jeżeli ma tylko odrobinę chęci, a jeszcze tym bardziej, jeżeli ma swój las, albo ewentualnie ma dostęp do, do drewna, prawda?
Tak. Kamil, z twojego doświadczenia, kto jest częstszym klientem wasz, waszej firmy? Czy to są klienci, którzy mm, mają nowe domy, czy modernizowane domy?
I tak, i tak. Natomiast yy, częściej trafia się klient ten, który ma modernizowany budynek. Yy, dokładnych liczb nie będę przytaczał, bo kto by to śledził, bo tak jak mówiłem, teraz mamy masę tych odbiorców, którzy pytają o te produkty. Natomiast jeżeli mogę powiedzieć z mojego punktu widzenia, jest to szersza grupa klientów właśnie, gdzie modernizują te budynki.
Dobrze, Kamil, pobawmy się w taką zabawę. Ja będę pesymistą, będę co do peletu, będę za pompą ciepła, a ty będziesz za, za kotłem tak na pelet. I pobawmy się w taką małą jakby przepychankę słowną, bo chcemy Państwu pokazać nie tylko plusy, ale minusy danego systemu. Mhm. Więc, więc ja Ci zadam swoją tezę, Ty się obroń i zaatakuj mnie jako sprzedawcy pompy ciepła. Kamil, kurde, komu by się chciało chodzić do kotłowni, wsypywać jakiś tam pelet, czyścić to i tak dalej. Pompa ciepła, włączam, chodzi, mam aplikację, siedzę przed telewizorem, wszystko działa. Powiedz mi, jaki sens jest kupywania w ogóle peletu?
Marcin, zgodzę się z Tobą, że nigdy urządzenie grzewcze w postaci kotła, bo też należy tutaj wyprostować, są kotły typowo zautomatyzowane, bo są takie na rynku, że naprawdę nie wymagają naszej obsługi, ale przyjmij, przyjrzyjmy się tutaj kotłom do domów jednorodzinnych. Zostawmy tamtą grupę. Owszem, pompa ciepła zawsze wygra z kotłem pod kątem tego komfortu i braku konieczności tam zaglądania. Jeżeli jak już, to możemy to zrobić z telefonu.
Tak.
Pierwszym, pierwszy twój atak odeprę w ten sposób, że kocioł również można skonfigurować z internetem dzisiaj, gdzie wiele osób o tym nie wie. A drugim takim elementem, gdzie wygra kocioł, to jest to, że jeżeli nawet ten instalator, czy ten klient, czy nawet doradca handlowy nie jest pewny lub nawet nie ma takiej wiedzy lub nie chce mieć, zostawmy ten temat, jak jeśli zamontuje kocioł w takim domu nieprzystosowanym, to na pewno może spać spokojnie, bo jedynie przysporzy klientowi to w granicach dwudziestu pięciu procent, może przesadzam, piętnastu procent, większą ilość spalenia peletu, bo trzeba ten budynek mocniej yy, ogrzać. Yy, to raz. Nie puści z torbami niestety za koszty ogrzewania, bo będziemy mogli kupić paliwo tutaj w trakcie niesezonowej, że tak powiem, mega promocji, tylko naprawdę poza sezonem można przygotować paliwo do tego procesu spalania. A teraz ja Ci zadam pytanie, czy prąd możesz kupić w promocyjnej cenie i go zmagazynować na zimę?
Oczywiście, że nie. I to jest e, oczywiście to jest to, że e, no niestety już osoby, które mają fotowoltaikę na, na, na nowych zasadach, nie mają takiej możliwości. Część klientów, co na starych, e, to się jak najbardziej e, zgodzę.
Widzisz, Marcinie, więc zatem odpierając ten delikatny atak, odbijam piłeczkę, że możemy się tutaj przygotować z paliwem do ogrzewania w kotle, przygotowując go sobie w każdym momencie w danym roku.
Okej, teraz ja. Powiedz mi, ile kobiet obsługuje takie e, kotły? Jak, jak jest... I może inaczej pytanie, ile kobiet będzie chciało obsługiwać e, e, takie kotły w stosunku do mężczyzn? Procentowo. Jak jest sto procent, to ile, ile znajdziesz wśród stu, stu kobiet i stu mężczyzn, ilu będzie chciało obsługiwać taki kocioł, a ile pompę ciepła?
Ja myślę, że jak... Yy, dobra, odpowiem wprost. Ja myślę, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Myślisz, że pięćdziesiąt procent kobiet będzie wsypywało pelet e, z worka?
Powiem... Tak, tak. Ja widząc nawet po um, kobietach, które zgłaszają się do nas, nawet i do mnie bezpośrednio i są zainteresowane kotłem peletowym, to właśnie jest najczęściej ta grupa tych kobiet, jeżeli już to rozgraniczamy, gdzie miała już jakieś, jakąś znajomość z może typowo półautomatycznym kotłem.
Tak.
Bo wiem, do czego uderzasz, bo ta grupa z dołu, która miała bardzo stary kocioł i jest tam ta kobieta praktycznie w każdym domu, która nienawidzi, tak, bo nawet jadąc do, do wycen, czy, czy oglądając te kotłownie, Boże, jaki tu bałagan, prawda?
Która nienawidzi swojej, swojej kotłowni.
Ja mówię, proszę pani, to przecież to jest kotłownia, mówię.
<laughs> Tak, zawsze przepraszają i mówią, ale co ja, co ja mogę zrobić?
Tak, to jest tylko kotłownia, tam Jak sama nazwa wskazuje, to nie jest salon, tam jest urządzenie, które no tak inaczej wygląda niestety, a przy kotle starym na, na o niskiej sprawności to gdzieś się te spaliny wydostawały, jest to zadymione lub innego typu rzeczy.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi, wracając do, do, do Twojego pytania, ile kobiet to będzie obsługiwać, ja myślę, że tutaj dobra edukacja, właśnie taką, którą my dzisiaj prowadzimy, myślę, że z tego poziomu takiego, gdzie myśleliśmy we dwóch po części o tej takiej brudnej, starej kotlarskiej branży, doprowadzi ich do tego poziomu, że one powiedzą tak, no sorry, no nie mam budynku gotowego pod pompę ciepła, nie mam instalacji może dostosowanej pod pompę ciepła, tego budynku też nie mam świetnie zaizolowanego. Co mam zrobić, jak mi na przykład przychodzi już termin wymiany tego urządzenia? Wtedy właśnie szukam alternatywy. I warto zaznaczyć tym wszystkim odbiorcom, już nie tylko kobietom, ale i mężczyznom, czyli, czyli całemu naszemu społeczeństwu tutaj, że to urządzenie y, pozwoli nam bardziej komfortowo dostosować ogrzewanie w naszym domu, bo skoro coś poprawiamy, to starajmy się zawsze to robić na lepiej, a nie na gorzej. Więc ja uważam, że ten produkt na pewno się odnajdzie, bo nie sądzę, żeby u nas w Polsce kobiety miały problem, żeby nasypać worek peletu.
Oczywiście, że nie. To było tylko, tylko wyzwanie do odpowiedzi. A teraz, Kamil, twoja kolej.
Yy, chcesz, żebym zadał Ci pytanie?
No tak.
Dobrze, to ja zadam jako typowy klient pod pompę ciepła. Serwis pompy ciepła. Części zamienne.
Tak.
Jak to widzisz, Marcin, jako firma, która się zajmuje zarówno montażem i pomp, i, i, i kotłów już w tym momencie na, na pelet?
No na pewno przeglądy w porównaniu do kotłów peletowych są minusem, bo przy pompie ciepła, żeby utrzymać gwarancję, trzeba robić je co roku. W przypadku urządzeń tego typu nie, można nie robić ich wcale, albo przeglądy robić tam na przykład co dwa lata, ale to zależy od producenta i faktycznie to jest większy minus. Czy jakby częściej się psują pompy ciepła od, od, od kotłów? Nie mam doświadczenia takiego, żeby to powiedzieć, ale przypuszczam, że jest to bardziej skomplikowane urządzenie i jest ono wystawione na zewnątrz, jest nastawione na, na jakby atmosferyczne różne po prostu warunki i na pewno będzie się częściej w środku, w ciągu na przykład piętnastu lat użytkowania pompa ciepła może, może sprawić więcej problemów serwisowych niż, yy, niż kocioł.
No tak, bo tak jak wspominałeś, jest wiele elementów wystawionych na działanie nawet tych czynników atmosferycznych zewnętrznych, bo mamy przecież i, i jednostki zewnętrzne w zależności od specyfikacji pomp, ale nie w tym rzecz. Natomiast widzisz, przy kotle tutaj zaletą jest taką, że jeżeli ktoś obawia się tej awaryjności, bo to jest naturalna rzecz. Pompa ciepła jest, można powiedzieć, dosyć świeżym, nowym produktem na naszym rynku. Może już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie, bo jest już znana w szerszym, że tak powiem, aspekcie. Natomiast w, przy, w przypadku kotła jest to bezpieczniejszy zakup pod kątem na pewno żywotności urządzenia. Widzisz, to wszystko sprowadza się do tego, na czym komu najbardziej zależy, bo tak jak Zadając twoje pierwsze pytanie, przy pompie ciepła mamy bezapelacyjny tutaj, bezapelacyjną zaletę tego komfortu stuprocentowego.
Tak.
Przy kotle tego nie ma, ale mamy z drugiej strony tą żywotność, więc to nasz klient y, będzie sam wybierał, w którą stronę bardziej idzie, mając na uwadze tutaj, myślę, jego przystosowanie budynku do danego źródła ciepła, bo to jest mega istotne.
Tak. To ja teraz zadam Ci pytanie. W przeciągu ostatnich trzech lat zdarzyło się, że pellet był niedostępny?
Tak, zdarzyło się, mieliśmy na rynku taką sytuację, gdzie chwilowo były braki dostaw peletu. Było to związane z sytuacją na, na Ukrainie, a też warto wspomnieć, że wielu mamy producentów w kraju peletu, ale w około czterdziestu paru procentach my ten pelet również sprowadzamy i sprzedajemy u nas w kraju. Więc była taka sytuacja.
No tak. Czyli ja uważam, moje zdanie, że co jak co, ale cena peletu, jak i węgla może być rynkowa, ale może być też czarnorynkowa i tak się wydarzyło.
Mhm.
Czyli wadą tych urządzeń jest to, że źródło ciepła, które daje nam, czyli pelet, cena może być kosmiczna w zależności od tego, niezregulowana, bo na przykład prąd wiemy, ile będzie kosztować.
Zgadza się.
Nie jest on tani, ale no nie, nie można się spodziewać, że codziennie będzie szedł w górę albo nagle go na składzie braknie. Więc uważam, że ja osobiście, że to jest minus tego, że jednak trzeba, tak powiedziałeś, robić zapasy, a w przypadku prądu jest to bardziej stabilne, przynajmniej do tej pory.
Yy... Tak, to zdecydowanie na plus dla pomp ciepła lub systemu grzewczego wykorzystującego prąd. Tutaj mieliśmy właśnie takie zjawisko, że wytwórcy, może nie tyle co wytwórcy, producenci peletu w Polsce, ale właśnie osoby, które gdzieś ten pelet u nas w kraju rozprowadzają, no narzuciły sobie cenę, bo wyczuły nosem, co się dzieje na rynku. No a nie oszukujmy się, my jesteśmy takim, że tak powiem, narodem z tendencją do tego, że zawsze świetnie w trudnych warunkach żeśmy sobie radzili, więc ta cena peletu skoczyła i tutaj właśnie to był ten moment wtedy, jak zapewne wiesz, gdzie mieliśmy argument na to, jako my, czy, czy, czy firmy zajmujące się montażem i sprzedażą pomp ciepła, jako ten argument, że właśnie pelet, no proszę zobaczyć, nie dość, że wymaga obsługi i, i magazynowania, często też nie ma gdzie go zmagazynować, to warto też powiedzieć, no to jeszcze trzeba go kupić drogo, a tu ma Pani, proszę, czystą, fajną pracę pompy ciepła i to prąd i ta cena, tak jak mówisz, jest klientowi znana, bo widzi, co się dzieje lub na, na przykład zapowiadane są podwyżki. No tutaj na pewno jest plus w kierunku pomp ciepła.
No to Kamil, jeszcze pałeczka po twojej stronie, dawaj.
Jako taki potencjalny klient na pompę ciepła, gdybyś był u mnie w domu i sugerował mi zastosowanie tego rodzaju urządzenia grzewczego w moim budynku, ja bym się zapytał e, wprost, ile mi ta pompa ciepła pochłonie energii elektrycznej, bo to jest wielka niewiadoma, bo ty mi możesz powiedzieć, że zużyje mi przykładowo trzy tysiące kilowatogodzin, a pytanie, czy jesteś w stanie po jakiejś części zagwarantować, może nie tyle co zagwarantować, ale przynajmniej podać konkretne widełki, ile to urządzenie pochłonie energii elektrycznej.
E, widełki tak, ale niedokładne. Dlaczego? Dlatego, że nawet to samo urządzenie w dwóch domach obok będzie zużywało na pewno różną ilość prądu. Będzie to zależy nie tylko od samego urządzenia, od jego klasy, jaką ma energetyczną, czy to jest A z trzema plusami, czy z dwoma i tak dalej, ale od tego, jak została tam pompa założona, jakie są przekroje rur, przepływy, w jaki sposób klient grzeje, na jaką temperaturę. Już nie mówię o ociepleniu domu, ale nawet to, w jaki sposób po prostu jest zaprogramowane urządzenie, czy działa ono na automatyce, czyli na krzywej grzewczej, czy na manualu. Tu zmiennych jest naprawdę dużo, jeśli ktoś się na tym nie połapie, jeśli ktoś naprawdę nie odrobi zadania i nie poczyta, czy nie porozmawia z instalatorem, to faktycznie może się okazać, że użytkując to urządzenie, które miało być oszczędne, zużyje dużo więcej prądu. Więc tutaj, proszę Państwa, po to jest ten nasz kanał innowacyjny dom, żeby Państwo się edukowali, bo naprawdę pompa ciepła jest świetna, ale trzeba ją umieć obsługiwać i jest bardziej skomplikowana zdecydowanie od, od kota. Także tutaj masz, tutaj masz rację.
I widzisz, i teraz w tym przypadku, yy, tak jak wspomniałeś, przy pompie ciepła jest kilka lub nawet kilkanaście zmiennych, które zadeklarują lub mniej więcej stworzą nam ten próg yy, te, tego zużycia energii przy pompie ciepła. Natomiast przy kotle również są takie zmienne, co, na co warto zwrócić uwagę, że to też zależy, ale mniej więcej jesteśmy w stanie tutaj oszacować ilość tego spalanego peletu. Oczywiście wpłyną na to czynniki, tak jak na przykład możesz lubić mocniej cieplej w domu, e, lub te nasze kobiety, klientki, o których rozmawialiśmy, zazwyczaj wolą cieplej w domu, ale nie zawsze. Mają na to wpływ stan instalacji, ale widzisz, przy kotle jestem w stanie doposażyć się przykładowo, jeżeli wiem, że producent mi deklaruje, że ta moc urządzenia na przykład zużyje mi w granicach czterech ton peletu, to ja przykładowo jestem w stanie już się po dobrej cenie doposażyć dwie tony peletu. I tu już jest moja oszczędność, albo w osiem dokładnie, żeby już być przygotowanym na, na, na tą e, okoliczność.
Albo w osiem, tak. Kamil, jedno jest pewne. Koszt założenia na dzień dzisiejszy, założenia kotła na pelet, a pompy ciepła, zdecydowanie kot, ko, kocioł na pelet wygrywa. Jest to ten.
Tak.
Czy jest dotowany? Jest dotowany, jest to czyste powietrze, więc, więc jeśli ktoś Naprawdę nie przeszkadza mu to, że musi wsypywać i doglądać raz na trzy dni.
Mhm.
To uważam, że to jest dobre, bo żeby Państwo rozumieli, my jako innowacyjny dom montujemy kotły na pelet i, i lubimy te urządzenia. Jeśli ktoś, komuś jest lepsza pompa, ma pompę. Jeśli komuś jest lepsza pom- ko- kocioł na pelet, to ma pelet. Także to była tylko taka <laughs> ta próba jakby porozmawiania y, szczerze, co, co, co myślimy.
Oczywiście.
Kamil, bardzo Ci dziękuję.
Ja również.
Zrobimy jeszcze jeden odcinek, bo rozgadałeś się bardzo fajnie na temat tutaj peletu w, w połowie naszego filmu, więc myślę, że zrobimy osobny odcinek za chwilkę i porozmawiamy sobie o tym pelet, pelecie. A Państwa zapraszamy do kolejnego odcinku.
Jasne.
Porozmawiamy z Kamilem o pelecie i oczywiście są jeszcze inne odcinki na naszym kanale o samych urządzeniach firmy Rakoczy. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również. Pozdrawiam.
Było bardzo miło w debacie.
Mnie również.
Cześć.
Cześć.